Witamy w MommyMouse. Gośćmy dzisiaj Marysię Kobylańską. Zaprosiłam ją dzisiaj tutaj po to, żeby opowiedziała dla wszystkich mam, które słyszały, widziały, przeczytały, że jest pieluszka wielorazowa, ale nie wiedzą, czy to ta stara tetra, czy to jakiś inny patent, jak tego użyć, kiedy, dlaczego tego, a nie czegoś innego, czyli jak, po co i dlaczego o pieluszkach wielorazowych. Na dzisiejszym spotkaniu Marysia opowie nam i zaprezentuje system Newborn, czyli system przystosowany dla noworodka, czyli dzieciaczka po urodzeniu do, w MommyMouse szacujemy, do około 7 kg. Marysiu, bardzo bym Cię prosiła, żebyś nam powiedziała, jak się zaczęła Twoja przygoda z pieluszkami i dlaczego? Przecież pampers, czyli jednorazówka taka wygodna, można ją użyć, wyrzucić, nie trzeba prać, płukać.
No nie trzeba, ale jest brzydka. No i tu mamy cały problem. Pampersy mi się nie podobały i jakoś tak szukałam rozwiązania. Nie miałam pojęcia o tym, że są jakieś super wystrzałowe pieluchy wielorazowe. Po prostu był czas, kiedy przygotowywałam się na powitanie swojego syna pierwszego. No i szukałam czegoś fajnego, czegoś, co mi wpadnie w oko. I tak przeglądając różne wyprawki, nagle gdzieś tam się pojawiły pieluszki ekologiczne. O, ekologiczne, to u mnie od razu lampeczka, dobra, może być fajnie.
Ekologiczne.
Za chwilę czytam, że to jest tańsze. No to ja jak już że ekonomiczne, ekologiczne, jak zobaczyłam zdjęcie, jestem w niebie, wchodzę w to. No i wchodzę. W szpitalu mówili, nie, gdzie tam, pani nie da rady, noworodek, co, to pieluchy trzeba zmieniać i tak dalej, ale ja się uparłam. No i się zaczęła moja przygoda i trwała przy Tymku przez ponad rok, a przy Franku, moim młodszym synu, przez ponad 2 lata. Jestem bardzo zadowolona. Wypróbowałam różne firmy, jedne bardzo polubiłam, inne niekoniecznie. Akurat MommyMouse jest na szczęście w tej pierwszej grupie.
Bardzo nam miło <laughs> i cieszymy się niezmiernie.
I dlatego z przyjemnością, jak pani mnie zaprosiła, to pomyślałam, o, wpadnę, pogadamy sobie troszkę o pieluszkach. No, moi chłopcy już odpieluchowani, ale przecież porozmawiać, powspominać można.
Co nie oznacza, że jeszcze kiedyś w przyszłości mogą się przydać nasze systemy, co oczywiście czego Ci życzymy bardzo gorąco i serdecznie.
Akurat moi chłopcy to był taki typ człowieka, że co siku to kupa. Tak było na początku przez pierwsze 2 miesiące.
Tak.
Nie mieliśmy w zasadzie takiej zmiany, żeby była pieluszka tylko mokra.
Więc gdybym miała kupować pampersy, to byłoby to nasz rekord wynosił 13 zmian w ciągu jednego dnia.
Proszę.
Więc 13 pampersów codziennie, wszystko ląduje w koszu.
I wszystko ląduje w koszu.
Trochę mi to tak wydaje się jednak marnotrawstwo.
Zdecydowanie.
Więc pieluchy były super rozwiązaniem w tym przypadku. Jeśli chodzi o ekologię, nam w 100% mogę powiedzieć, że nam się to sprawdziło.
Sprawdziło się.
Mhm.
A co w przypadku takiego aspektu prozdrowotnego? Czyli smarowanie, oliwki, kremiki, wysypki, zmiany skórne, odparzenia.
No to jest w ogóle... Tak, to jest w ogóle ważna sprawa, na którą warto zwracać uwagę często.
Nawet należy zwrócić,
Zwracać uwagę, że przy pieluchach wielorazowych ogólnie możemy już na starcie założyć, że nie kupujemy różnego rodzaju maści, nie kupujemy zasypek, bo w większości przypadków nie będą one potrzebne. Oczywiście, jeżeli dziecko jest bardzo pulchniutkie, urodzi się latem, może być na przykład potrzeba zasypania lekko mąką ziemniaczaną, powiedzmy, czy jakąś taką delikatną zasypką, ale nie używamy maści, kremów na odparzenia, dlatego że po pierwsze, często zmieniana pielucha to już problem z głowy, bo raczej te odparzenia nie wystąpią.
bo coś wyskoczy.
A druga rzecz jest taka, że w tych pieluchach, kiedy dziecko ma przewiew w tych
Termoregulacja zachowana.
newralgicznych miejscach, raczej odparzenia są rzadkością. Raczej są rzadkością, więc u moich synów nie było w ogóle z tym problemu.
No, nie dochodzi do przegrzania tej skóry, tak?
Nawet bym powiedziała, że u tego pierwszego syna, który ma stosunkowo wrażliwą skórę, nadal, nawet jako sześciolatek ma bardzo wrażliwą skórę, to nawet tutaj myślę, że pieluchy pomogły, bo problemów jako takich nie było. No i no nie, dobra, nie najważniejsze, to nie jest tak, że to jest najważniejsze, ale dla mnie bardzo ważne. Te pieluchy są po prostu ładne. Zakładam dziecku pieluchę na pupę i ja jestem dumna, ja ją chcę pokazać całemu światu.
Zgadza się.
Oszczędzam na spodniach latem, bo nie trzeba zakładać spodni, mogę mieć piękną.
Zgadza się. A pupa wygląda ładnie i atrakcyjnie.
Dokładnie, i to naprawdę wygląda pięknie. Z oszczędzaniem sprawa nie jest prosta, bo wszystko zależy od tego, jakie mama czy też rodzice dziecka mają podejście. Jeżeli bardzo zależy nam na tym, żeby pieluchowanie było jak najtańsze i skupmy się teraz na samych wielorazówkach, tak, to ono, musimy wiedzieć, nie będzie bardzo wygodne, bo wtedy pójdziemy w zwykłą tetrę i jakieś otulacze.
I wystarczające, tak?
Ja na przykład na początku, jeszcze kiedy dzieci były całkiem noworodkami, to tetra była u mnie tym takim głównym wkładem. Każdy powiedzmy system wyżej będzie nieco droższy, Gdzie już powiedzmy, tak można sobie zainwestować w całą wyprawkę z IO, czyli z tych pieluch, które mają wszystko w jednym składzie, jak pampersy, natomiast wtedy to będzie trochę droższe, no trochę, powiedzmy, że będzie odczuwalnie droższe, ale trzeba mieć świadomość tego, że wciąż w mojej opinii i w opinii wielu innych mam wypada to taniej niż pampersy, chociażby z tego względu, że nie znam ani jednej marki pampersów czy też pieluch tych jednorazowych, która gwarantowałaby nam, że pielucha zostanie nam na kolejne dziecko.
Zgadza się. No raczej nie zostanie. I nie można jej odsprzedać.
Raczej nie zostanie. Nie wiem, jak miałoby się to odbywać, ale pieluchy wielorazowe są w stanie to nam zagwarantować.
<laughs> Nie, nie, to nie wchodzi w grę.
Jeśli planujemy więcej dzieci, to możemy już z marszu założyć, że możemy kupić wypasioną wyprawkę i jeżeli będziemy o nie dobrze dbać, czyli mówię tu o praniu w odpowiedniej temperaturze i zmienianiu odpowiednio często, tak, właściwe użytkowanie, to te pieluchy zostaną nam najpewniej na kolejne dzieci i to już amortyzuje bardzo koszt, bo przecież jednorazówki musielibyśmy kupić osobno dla każdego dziecka.
Zgadza się. Właściwe użytkowanie w ogóle tych pieluszek. Zgadza się. Dokładnie.
I chociaż producenci mówią nam o pieluszkach one size, to nie ma czegoś takiego jak one size na cały okres pieluchowania i to trzeba wziąć pod uwagę. Jeśli będziemy chcieli kupić pieluchę one size, to to się może nie sprawdzić, a raczej na pewno się to nie sprawdzi, dlatego że ta pielucha będzie po prostu za duża i będzie to okupione ogromną frustracją, wieloma zmianami ubrań i tak dalej. I dlaczego? Nie dlatego, że pieluchy są złe, tylko dlatego, że źle dobraliśmy.
Niewłaściwe dobranie, tak.
Lepiej włożyć trochę więcej, kupić zestaw newborn, który najpewniej będzie używany gdzieś do 6-7 kg.
6, 7, tak,
I choćby to miało się być używane przez 2 miesiące, to warto to zrobić.
tak, zdecydowanie.
Można go potem odsprzedać, można go zostawić na kolejne dziecko, można komuś podarować, bo te pieluchy zazwyczaj są w świetnym stanie po tych tylko 2 miesiącach użytkowania, są praktycznie jak nowe.
Tak, bo to jest krótki stosunkowo okres użytkowania.
A po prostu moim zdaniem w tym przypadku wygoda nasza, komfort dziecka i to, że my się nie będziemy frustrować jakimiś przeciekami nieplanowanymi, to jest ogromna wartość, która jest warta tej ceny, tego zestawu newborn.
Tak, przede wszystkim to, co się źle zaczyna, no najprawdopodobniej źle się skończy. Czyli jeśli się zrazimy do pieluchowania wielorazowego na starcie, bo źle dobierzemy po prostu pieluszki czy wkłady, będzie to najprawdopodobniej i zniechęceni.
Skończymy pełni frustracji i rozczarowań.
To jest niedobre, wracam do jednorazówek, bo są wygodniejsze i nie przeciekają.